Tylko treningi, a ty cały czas coś rejestrujesz, opracowywujesz. To, to chyba tak na zasadzie przyzwyczajenia, bo tak to byś się nudził na tym zgrupowaniu.
No, nudził się, nie nudził, tam pewno jest zawsze coś do, do zrobienia z tych zaległych rzeczy. Staramy się też rejestrować to, co się dzieje na treningu. Kilku trenerów się do mnie odezwało, pytało, czy może, czy mogę im udostępnić te mecz, te treningi, nie ma żadnego problemu, więc, więc rejestrujemy. Dodatkowo też tutaj trener wprowadził jakąś rywalizację, jeśli chodzi o blok obrona, czyli my zrobiliśmy arkusz, który daje punkty za konkretne zadania, konkretne elementy na boisku. No i będziemy zobaczymy, jak to będzie wyglądało w trakcie grania i, i czy to się będzie sprawdzało. Najlepszy zawodnik w tej właśnie części treningu będzie miał, będzie miał jakąś tam dodatkową nagrodę w postaci czekolady od trenera. No nie jest, to jest symbolicznie, ale wiadomo, chodzi o to, żeby po prostu zwrócić szczególną uwagę na blok obrona.
To jest ten fragment treningu, o którym mówił nasz statystyk Robert Kaźmierczak, a mianowicie trening blok obrona. Te elementy, które są najbardziej karane, to wpuszczenie kiwki, a najbardziej ceniony jest skuteczny blok. No mniej więcej to tak wygląda, że jedna wpuszczona kiwka to jest minus pięć punktów, dobry blok pięć punktów. No i ten, kto tych punktów dodatnich uzbiera najwięcej, otrzyma czekoladę i będzie mógł się wraz z kolegami, jeśli się podzieli oczywiście, oddać czekoladowej rozpuście.